Jak teraz umrzesz, to gej? No dobra, to trzeba odpalić instynkt alfa gamera w takim razie. Ale by było śmiesznie, jakbym zginął dosłownie 10 sekund później.
5 minutes later.
Czy naraz Afterbirth Plusa i Repentance razem. No Wiedziałem! Już tylko zobaczyłem, że to są dwie różne platformy i już wiedziałem. No i gej wyszła, prawda, na jaw. Może nie będę tak daleko brnął w ten żart już. Jeżeli umrzesz, to masz dziewczynę.
Następnym razem na pewno się uda. Powodzenia!
Simp! O nie, znowu spawner dziewczyn! O Boże! Po co komu dziewczyna, jak masz dwie ręce? To jest pytanie, na które mógłby odpowiedzieć tylko i wyłącznie Sokrates.